Żył raz chłopiec zwany Duszkiem. Duszek wielkim był leniuszkiem. Bąki tylko zbijał stale, bawił się wciąż, a w dodatku lekcji nie odrabiał wcale albo bardzo rzadko. W szkole, kiedy go pytano, Duszek milczał jak zaklęty. Z tego też go jeszcze znano, że w pisaniu robił błędy i w rachunkach wciąż się mylił i z przyrody dwójkę miał i do drugiej klasy mili ledwo, ledwo zdał. Wszyscy się tym zamartwiali. Wszyscy wszystkich się pytali. Jego pani w pierwszym rzędzie, mama, tato, babcia, wuj. Co też z Duszka tego będzie, skoro łapie tyle dwój? Ale Duszek jak to Duszek wszystko puszczał mimo uszek. Nie chciał słyszeć ani słowa, tylko nad czymś medytował. Dnia któregoś po kolacji znalazł wyjście z sytuacji. Wiem, pomyślał, wiem, co zrobię. Hej, do dzieła, dalej, śmiało. Wszystkie książki włożę sobie pod poduszkę na noc całą. Zanim jeszcze słońce wzejdzie, wszystko z książek w główkę przejdzie. Złożył książki pod poduszką, potem szybko wskoczył w łóżko, prędko zasnął, długo spał, rano bardzo późno wstał, umył buzię, zjadł śniadanie, raz, dwa włożył swe ubranie, tato w czoło cmoknął Duszka, Duszek potem myk, do łóżka złapał książki i wesoły biegiem zaczął gnać do szkoły. Gdy tak pędził ulicami, oglądano się za Duszkiem. Duszek bowiem wraz z książkami porwał z łóżka i poduszkę. Spostrzegł błąd swój poniewczasie, mianowicie gdy był w klasie. Wszystkie dzieci śmiech ogarnął. Duszek popadł w rozpacz czarną. Wziął poduszkę, zwinął ją i pod ławkę wcisnął swą. Dopiero się heca cała rozpoczęła, kiedy pani nagle Duszka wywołała, a on wstał i ani, ani. Powiedz, co to jemiołuszka? Duszek ani be, ani me. To jest ptak, rzekła poduszka, co jemiołą żywi się. Słucha pani jednym uchem, słucha pani drugim uchem, okulary aż przeciera. Czy ten Duszek mówi brzuchem, że ust wcale nie otwiera? Niby się nie dziwi wcale, tylko pyta Duszka dalej. Jakąś bajkę wczoraj Duszku przeczytał, by nabyć wprawy? Śliczną bajkę o Kopciuszku, odparł głos spod Duszka ławy. Patrzy pani, z ławki Duszka prześwituje coś białego. Cóż to, Duszku, jest takiego? To, rzekł z płaczem, to poduszka. Wziąłem ją z książkami rano, bo mnie pod nią włożył na noc. Ona teraz wszystko wie, a ja nie. Śmiechu było co niemiara, gdy się cała rzecz wydała. Nawet pani w okularach też się ze wszystkimi śmiała. Bo to śmieszny przecież fakt, gdy poduszka gada tak. No a Duszek?
Otóż z duszkiem stało się coś dziwnego. Duszek książek pod poduszkę nie kładzie już od dnia tego. Uczy się już nie najgorzej. Tylko nieraz w czasie snu drży, że ta poduszka może wszystko z główki ukraść mu.